Cześć kochani. Omówienie dekretu na beztroskę i bezpieczeństwo. Jak się lepiej rozumie te wyobrażenia, to łatwiej je po prostu przyjąć niż rekonstruować. Poczucie bezpieczeństwa jest do tego potrzebne, żeby przykładowo wasze ciało uznało, że może się dobierać do traum i zrobić aktualizację dla siebie, że wiele tych starych zachowań z okresu dziecięcego jest już przestarzała, wręcz szkodliwa. No a często warto zachować jakieś dane, żeby wyższy mózg mógł to przetwarzać. Albo chociaż z szacunku do swoich poprzednich doświadczeń. Także jestem bezpieczny tu i teraz. No tu i teraz no, jestem sam powiedzmy w mieszkaniu. Córka śpi. Nikt mi tu nie wparuje. Mam klucz. No tu i teraz jestem bezpieczny. Łatwo przyjąć, nie? Stąd takie lekkie podważenie, że to w zasadzie powinien każdy przyjąć. Wybieram beztroskę, czyli określam cel. Za pierwszym razem była lubię beztroskę, no bo to była dla mnie jakaś abstrakcja, ale wy też możecie sobie to zestopniować do poprzedniej wersji, a później zrobić wybieram. Beztroska jest dla mnie dobra i bezpieczna. No samo to zdanie bez kolejnego, który kończy akapit, byłoby może niekompletne. Dla niektórych to już byłoby prawda, ale dla niektórych może się kojarzyć z bezmyślnością, lekkomyślnością, nie? Więc jestem staranny i uważnie czynię dobro. Czyli ja nie jestem lekkomyślny, wręcz przeciwnie. Świadomie, bez troski. Uważnie czynię dobro, czyli po pierwsze zajmuję się swoim interesem, a innym się pomaga przede wszystkim jak pomagają i nie są uzależnieni od pomocy. I nie są dziećmi, o. I znaczy dzieciom wolno, o. Jestem staranny i uważnie czynię dobro. To jest takie zabezpieczenie na misjonarstwo ewentualne. Uważnie czynię dobro. Dalej. Wszechświat o mnie dba i ja dbam o siebie. Wszechświat o mnie dba, to Wyłącza takie, ma wyłączyć czcze gadanie, że jest niebezpiecznie i muszę wszystko rozplanować, rozkminić, żebym się poczuł bezpiecznie i dopiero wtedy moja funkcja ego będzie spełniona i można spocząć, tak? Wszechświat o mnie dba, no to programujemy, że ktoś nam pomaga, jest w tym jakiś wyższy sens i ja dbam o siebie. No Bóg strzeżonego Pan Bóg strzeże, tak? Żeby nie iść zaparte, że Bóg mnie ratuje z moich głupot, tak? Po pierwsze, nie robimy głupot i dążymy do tego, by być mądrymi i współpracować. Pozwala mnie kochać i wyrażać tą miłość. No, kiedy Wszechświat o mnie dba z tą wyższą świadomością, no to to jest wyraz dużej miłości. Nawet jak jesteśmy na niższym poziomie i gniewni i tak dalej, to miłość na tyle, na ile jesteśmy otwarci, zawsze w pewien sposób i z różnych stron do nas dociera. Dlatego jak im bardziej świadomie pozwalamy na tą miłość przyjmować, tym w lepszych formach ta miłość do nas będzie docierać. Przyjmuję miłość i daję miłość. Czyli oprócz tego, że jest wyrażana, no to ją doceniam, tak? I daję miłość, żeby to nie była abstrakcja, że tylko biorę, tak? Czuję się bezpiecznie tu i teraz. Zmiana na czuję się bezpiecznie. Czuję z jestem. Bo to, że jestem, no to w wielu przypadkach jest po prostu tautologią i mamy rozregulowaną podświadomość, a czuję, to żebyście po prostu czuli beztroskę. Czuli w sobie. Żeby był efekt odczuwalny, tak? Rezygnuję z zachłanności, a planuję czas zgodnie z moją duszą. No to jest bardzo głęboki temat z tą zachłannością. U Leszka Jeli bardzo rozbudowany. Generalnie, będąc połączonym z wyższym ja, zawsze jest jakieś optimum na daną chwilę i dostajemy sygnały. Także kalibrujemy się, by nasze ego dostawało tylko to, co jest dla niego konieczne, a nie zagarniało z poczucia braku w nieskończoność. Tak? Planuję czas zgodnie z moją duszą, no to podkreślenie wagi dla nas połączenia z wyższym ja.
No i zgoda na tą synchroniczność. Jestem nieśmiertelną esencją. To jest, przez długi czas mi tego brakowało, żeby zaakceptować kolejne. Jestem bezpieczny zawsze i wszędzie. Czyli jestem tożsamością w głębszej świadomości. Jestem tym, co nieśmiertelne. A skoro jestem tym, co nieśmiertelne i nie wyrażam przywiązania i podtrzymywania przywiązania do ciała, no to de facto nic nie może mi się stać. Jeśli mówię z tej tożsamości, to działam ze synchronicznością, z głębszą mądrością, tak? Więc ostatecznie to jest prawda. Jestem bezpieczny zawsze i wszędzie. Bóg mnie chroni. No, to co mówiłem z tą synchronicznością, też dla podbicia, że skoro zawsze i wszędzie, no to Bóg mnie chroni, tak? No to no w jakimś sensie no, to jest absolutnie prawda, Bóg mnie chroni, tak? Na tyle, na ile ja jestem bezpieczny dla innych, na ile współpracuję. Wcześniej nie było też o zachłanności, że jak ktoś ma zachłanność na walkę i emocje, no to żeby z tego zrezygnować. No bo można na przykład prowokować niektóre krzywdy na sobie. No to może przykre i trudne do zaakceptowania, no ale tutaj mówimy wprost, rezygnujemy z tych prowokacji, bo chcemy być bezpieczni. Bezpieczni, czyli kiedy piecza nie jest konieczna, czyli my nie naruszamy cudzego bezpieczeństwa, ani duchowego, ani fizycznego, ani psychicznego. Bez żadnego, bez mocnych argumentów, bez mocnych powodów, tak? Ufam i działam zgodnie z głosem boskiej mądrości we mnie. Ufam, no bo skoro Bóg mnie chroni, a ja mam czyste intencje, no to ufam, tak? Działam zgodnie z głosem boskiej mądrości we mnie. Czyli też działam, uczestniczę, tak? Wykonuję to, co dobre. Wcześniej powiedziane, że uważnie, tak? Działam zgodnie. Jeśli ma być wszystko harmonijne i mamy być zawsze bezpieczni, to wyrażamy świadomie, że uczestniczymy w tym harmonijnym scenariuszu. Czuję się bezpiecznie zawsze i wszędzie. No, kolejne podbicie, żeby czuć namacalnie te efekty, tak?
Rezygnuję z płonnej walki na rzecz inspiracji i błogosławieństw. Kolejne wyrażenie wyrażające wybór harmonii. By harmonia była możliwa, przyjmujemy mądrość. I po to się chcemy czuć bezpiecznie, żeby nasza podświadomość realnie nie widziała potrzeby walki i mogła dostrzegać nowe rozwiązania. Bóg ma dla mnie zawsze coś lepszego niż walka. To jest prawda w każdym z wypadków i wzmacnia efekt wszystkich pozostałych afirmacji. Wybieram harmonię w sercu i umyśle. No to jest podsumowanie tego wszystkiego, tak? Tak ja rozumiem pozytywne życie, harmonijne życie, skuteczne w prawdzie. No, wybieram boskie wartości. Rozlewam rozkosz boskiego ciepła po całym sobie. No, to jest moje marzenie i w zasadzie już tego doświadczyłem w życiu i po prostu chcę mieć ten sposób, który jestem w stanie utrzymać. I tym chcę emanować. W otwarciu się na uzdrowienie tam jest też trochę o tym. I <laughs> takie mam marzenie, no, mieć w sobie taką namaconą harmonię i być tak z tym zgodnym, że to ja czuję w ciele i w łatwy sposób jestem w stanie zachować granice w interakcjach z innymi. Także widzicie, dekret był dosyć skondensowany i ile w niej efektów pracy, tak? Dlatego podkreślałem, w czym ja mówiłem, że jestem dobry. Może nie przychodzi mi to szybko, ale te wzorce, te afirmacje, dekrety to jest niemalże jak skarb narodowy. Więcej każdy w podobnej formie jakoś to do siebie doprowadza. A tutaj jest trochę jak z otwartym oprogramowaniem, że można sobie po prostu coś wgrać. Jak jest wysokiej jakości, to po prostu nic tylko brać i wgrywać, nie? Dajcie znać, co myślicie o takim omawianiu dekretów. Jest ich trochę więcej i każdy jest w stanie omówić. Aho.